Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Rubber Bear, a w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak stworzyć własny serwer Minecraft. Jeśli przychodzi nam do postawienia serwera, to zawsze najpierw musimy się zastanowić, czy będziemy hostować go lokalnie, czy też może na hostingu u zewnętrznego usługodawcy. Jeśli nie widzisz między nimi różnicy, to pozwól, że pokażę Ci plusy i minusy każdej z tych stron. Zaczynając od hostowania lokalnego, wymienić należy przede wszystkim niskie koszty, jakie są skutkiem braku miesięcznej opłaty za utrzymanie serwera aktywnym. Płatność jest jednorazowa, a długoterminowo zawsze wychodzi taniej. Natomiast dla wielu przeciętnych zjadaczy chleba będzie to opcja niekorzystna, zważywszy na wymagane podstawowe umiejętności obsługi terminala, czy w niektórych skrajnych przypadkach nawet te obsługi Linuxa. Jeśli mowa o hostowaniu na dedykowanym hostingu, to sprawa ma się nieco inaczej. Mimo że koszty są miesięczne, to w zależności od hostingu mogą być dość niskie. Na przykład hostingi, które ja zawsze używam, to PebbleHost dla osób płacących kartą lub przelewem oraz pukawka kropka p l dla osób płacących PaySafeCardem. Jeśli chodzi o koszty tych dwóch hostingów, to zobaczyć je możecie teraz na ekranie. Są to najprawdopodobniej najtańsze hostingi, jakie uda się komukolwiek znaleźć. Jeśli się nie mylę, to raczej by uniknąć zbędnych komplikacji, wybrałeś opcję hostowania online na hostingu takim jak na przykład PebbleHost czy Pukawka. Niezależnie od Twojego wyboru, powinieneś wiedzieć, że oprócz wyboru metody hostowania, bardzo istotny jest wybór silnika serwera. To on bowiem zdecyduje o wydajności, a co za tym idzie, cenie całego serwera. Jeśli przychodzi nam wybierać, to na rynku mamy dwóch największych graczy, a każdy z nich to inne rozwiązanie. Fabric to ten najszybszy. Działa na nim każdy mechanizm redstone i każdy vanilla glitch, taki jak na przykład T N T Duping. Wspiera szeroką gamę modów, idealny dla serwerów survival czy na przykład Anarchia. Paper to z kolei całkiem inna bajka. Może nie najszybszy, ale wspiera ogromną bibliotekę pluginów, która z dnia na dzień coraz to bardziej rośnie. Paper jest idealny dla serwerów z minigierkami lub wieloma trybami rozgrywki. W przeciwieństwie do Fabrica, na Paperze nie działają niektóre mechanizmy Redstone Vanilla, a co za tym idzie farmy oraz glitche takie jak T N T Duping mogą po prostu nie działać. Da się to zmienić, ale to wymaga bardzo dużo technicznej wiedzy. Pierwsze, co będziemy chcieli zrobić, to pobrać silnik serwera sam w sobie, więc wchodzimy na stronę silnika, którą sobie wybraliście. Tak jak wcześniej mówiłem, na przykład Fa-, Paper albo Fabric. Ja wybrałem Fabric, więc wchodzę na stronę Fabrica, klikam download, a potem przechodzę na Minecraft Server i pobieram wersję, którą sobie życzę. Tak samo z Paperem, klikam download, Paper i pobieram wersję, którą sobie życzę pobrać, na przykład jeden dwadzieścia jeden osiem. Mając to wszystko za sobą, przyszedł czas na setupowanie swojego serwera. Jeśli zamierzasz hostować go lokalnie, to przejdź do minuty, która teraz wyświetla Ci się na, na ekranie.
Pierwsze, co zobaczycie po zalogowaniu się na stronę hostingu, to będzie mniej więcej taki widok konsoli. Wtedy interesować nas będzie przejście do plików, więc przechodzimy do plików serwerowych, a potem przenosimy wcześniej pobrany plik serwera. Teraz bardzo istotne to przejść do kategorii, która może, może nazywać się Settings albo Runtime Settings, albo różnie w waszych przypadkach, ale najważniejsze, by znaleźć tam kategorię jar file, gdzie znaleźć możecie taką nazwę. Musimy ją skopiować, przejść z powrotem do plików i zmienić nazwę naszego wcześniej pobranego pliku na tę, którą przed chwilą skopiowaliśmy. Proszę bardzo. Teraz uruchom serwer. Gdy zapyta nas o EULę, to zaakceptujmy ją. Poczekaj, ale zanim wyjdziesz, to aby pozwolić twoim graczom grającym na Minecrafcie non-premium, czyli tym skrakowanym, będziesz musiał zmienić bardzo ważną rzecz w pliku konfiguracyjnym, a mianowicie online mode. Zmieniamy go z istniejącego true na false, tak jak tutaj mam. Teraz, gdy przejdziemy do konsoli, to zobaczyć będziemy mogli adres I P, przez który wszyscy nasi koledzy będą mogli do nas dołączyć. Teraz oprócz samego silnika przyda nam się również kompilator, który pozwoli nam ten serwer uruchomić. Takim kompilatorem jest na przykład Java, która jest wymagana do starta, startu jakiegokolwiek e, serwera. Wchodzimy na adoptium kropka net, klikamy Other Downloads, potem zjeżdżamy do zakładki J D K dwadzieścia jeden, zjeżdżamy, aż zobaczymy Windowsa, upewniamy się, że jest zaznaczona wersja x sześćdziesiąt cztery oraz J R E i pobieramy M S I. Gdy plik nam się pobierze, klikamy w niego dwa razy, aby go uruchomić. Otworzy nam się wtedy prosty instalator, który musimy po prostu przeklikać. Gdy instalacja nam się skończy, przechodzimy do pulpitu lub innej ścieżki i tworzymy nowy folder, który nazywamy tak, jak chcemy, żeby się nazywał. Wchodzimy do niego i przenosimy do niego plik, który przed chwilą pobraliśmy. Chodzi mi o plik silnika, czyli w moim przypadku plik Fabric. Teraz wystarczy, że klikniemy w niego dwa razy, a zobaczyć będziemy mogli, że w naszym folderze zaczynają tworzyć się różne pliki. Po pewnym czasie pliki przestaną się tworzyć i będziemy mi-, mieli łącznie siedem plików, czyli osiem włącznie ze starym Fabrikiem. Wtedy przejść będziemy musieli do eula kropka T X T, otworzyć go na przykład w notatniku i zmienić eula równa się false na eula równa się true. Jest to równoznaczne z akceptacją End User License Agreement, więc zgadzasz się na wszystkie warunki Mojangu. Zapisujemy plik i jeszcze raz dwa razy klikamy w nasz wcześniej utwór-, przeniesiony plik Fabric Server. Po pewnym czasie otworzy nam się okno. To okno to właśnie panel, który służy do zarządzania całym serwerem. Tutaj możemy wpisywać komendy, tutaj widzieć będziemy wszystkich graczy, którzy są na serwerze, a tutaj mamy wykres zużycia naszych, naszej pamięci s-, komputerowej.
Ale uwaga, na serwer wejść jeszcze się nie da. By można było na niego wejść, musimy skorzystać z usługi, która nazywa się playit kropka G G. Jest to strona, która pozwala nam zmienić nasze lokalne I P w takie publiczne, na które każdy będzie mógł wejść. Pobieramy wersję na Windowsa, klikamy zachowaj, zachowaj mimo to i otwieramy plik. Otworzy nam się szybki instalator, który podobnie jak ten javowy musimy klik-, tylko przeklikać. Klikamy Finish i Playit został zainstalowany. Wyszukujemy program, który nazywa się tak samo jak strona, czyli playit kropka G G. Naszym oczom odpali się czarna konsola, która będzie wyświetlała jeden link. Przytrzymując Ctrl, klikamy lewy przycisk myszy, tak aby ten link otworzyć w przeglądarce. Tutaj będziemy musieli się zalogować lub stworzyć nowe konto. Ja konto już mam, więc pozwólcie, że się zaloguję. Gdy się zalogowaliśmy, musimy jeszcze raz przejść do terminala i jeszcze raz przytrzymując Ctrl kliknąć lewy przycisk myszy. Otworzy nam się teraz całkowicie inaczej wyglądająca stronka, która zapamiętała, że jesteśmy zalogowani. Klikamy teraz Continue, a potem nazywamy swój serwer tak, tak jak tylko nam się podoba, na przykład serwer. Klikamy Add Agent i czekamy pięć sekund na sprawdzenie, czy wszystko działa. Teraz, gdy sprawdził, klikamy Create Tunnel. Teraz Tunnel Type wybieramy na Minecraft Java i klikamy Add Tunnel. Teraz czekamy, aż tunel się zaktualizuje. Gdy tunel skończy się tworzyć, to zobaczyć będziemy mogli publiczne I P, do którego dołączając, nasi koledzy będą mogli spotkać się na tym samym serwerze. Jednakże może ten link nam się nie podobać, wtedy stworzyć możemy własny, na przykład mój super serwer kropka play, klikamy next, tam poproszę nas o zweryfikowanie swojego maila i stworzyć będziemy mogli właśnie takie I P. Ja tego robić teraz nie będę, bo jak wcześniej wspomniałem, będę musiał tworzyć, yy, będę musiał weryfikować swój mail. Skopiuję więc to I P i za pomocą to niego właśnie dołączyć będę musiał, mógł się na ten serwer. Zanim na niego jednak dołączę, to powiem wam, jak wyłączyć, a potem ponownie włączyć serwer. Gdy skończycie grać, możecie wpisać po prostu stop w terminal, a tą konsolę bezpiecznie wyłączyć po prostu klikając X. By włączyć serwer jeszcze raz, wystarczy, że przejdziecie do wcześniej utworzonego kala-, katalogu serwer, klikacie z powrotem dwa razy w ten plik, a gdy on się uruchamia, wyszukać możecie jeszcze raz play kropka G G i po prostu go włączyć. W ten sposób wyłączać i włączać możecie swój serwer. I P się oczywiście nie zmienia, więc wasi koledzy mogą dołączać za pomocą tego samego, kiedy tylko chcą. By pokazać wam, że to naprawdę działa, to przejdę do multiplayer i dodam serwer o I P, który wcześniej wygenerowałem. Jak zobaczyć możecie, serwer został poprawnie wczytany, aczkolwiek przez to, że jestem na złej wersji, to niestety na niego nie dołączę. Jeśli ten poradnik wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić suba, może jakiejś łapeczki w górę, komentarza, albo nawet dołączyć na mój serwer toscraft kropka p l, za co będę wam bardzo wdzięczny. Ja się z wami żegnam, ja byłem Rubber Bear i kiedyś się widzimy.